Witam serdecznie na kanale Wojtek Gry w kolejnej odsłonie serii darmówki z Epic Games Store. W tym tygodniu dwie rzeczy. Jedna to Doom 64, który widzicie, a druga rzecz to jakiś dodatek do gry online. Oczywiście tego dodatku nie będę wam pokazywał, ale klasyk gier shooterów na pewno chciałbym wam zaprezentować. Doom 64 Bethesda przejęła w swoje ręce i wydała w takiej formie odświeżonej na nowe systemy. <clears throat> Dodano pełną obsługę myszki. Jak się zalogujecie na konto Bethesdy, pewnie będzie można jakiegoś multiplayera strzelić. Nie zakładałem konta i nie sprawdzałem tego. Stawię to wam do sprawdzenia. W starym, dobrym stylu strzelanka, nie można się pochylić w górę, w dół popatrzeć. Tak to kiedyś wyglądało w czasach jeszcze DOSa, czy początków systemu Windows. Takie gry, jeżeli ktoś pamięta, jak właśnie Doom, Wolfenstein czy Duke Nukem, to były takie, czy nawet pierwszy Quake, to właśnie dało zalążek wszystkim późniejszym shooterom. Klasyczna obsługa, strzałki, E, spacja, zmiany broni pokrętłem, czy też pewnie numerowo, tak. Klasyk, trzeba było znaleźć klucz, otworzyć drzwi i zabijać różnego rodzaju maszkary. Nie ma przeładowywania, to automatycznie się dzieje. Trzeba szczędzić naboje, dużo sekretów, warto różne ściany poprzyklikiwać, żeby się spróbować otworzyć. Czy te beczki były wybuchowe? Tak. Zobaczmy, czy uda nam się dojść. Niebieski klucz zdobyliśmy. Czemu to się wyłączyło? Coś gdzieś idzie?
Nie widać nigdzie niczego. Mamy niebieski klucz, czyli logika podpowiada, żeby zejść na dół i otworzyć tą niebieskie drzwi. No i czy teraz się coś zmieniło? Nie. Okej, czyli to jest na czas, jak gdyby. Aha, tutaj mamy Berserker. Dobra, i teraz zobaczmy, czy te niebieskie możemy otworzyć. Tak, no i idziemy dalej. Zanim otworzymy im te, warto ich ubić. Armorek. Nie ma mowy o precyzyjnym strzelaniu. Trochę autocelowania. Tutaj mamy coś do otworzenia. Okej, zamknęły się drzwi, fajnie. Na szczęście wybraliśmy tylko poziom Bring It On, czyli nie jest to najwyższy poziom trudności. Czyżby się gdzieś winda otworzyło? Nie, dobra, tu się otworzyło. Tam coś chodzi. Uhu. Sporo bydlaków. Dobra, uhu. Tutaj mamy health bonus. Jak teraz stąd wyjść? Dobra, winda się obsługuje też klik drzwi, klikając. Czegoś tutaj strzegły, więc zobaczmy czego. Przejście dalej być może. Naboi mamy pełną już 50 sztuk, to jest max. Warto zaglądać we wszystkie zaułki. Gdzie armor się pozbierał.
No i pierwszy poziom zaliczony, doszliśmy do exitu. Tak mniej więcej to wygląda i tak wyglądało kiedyś. Zobaczmy, zabiliśmy wszystkich potworków, zebraliśmy 91 przedmiotów i odkryliśmy 0 sekretów. Zajęło to 5 minut 18 sekund. Można teraz powrócić jeszcze raz, spróbować odkryć wszystkie sekrety, jak już wiemy, jak to przejść, spróbować zebrać wszystkie przedmioty. No i cóż, gra jest dostępna za darmo przez tydzień na Epic Games Store. Czemu nie skorzystać, jeżeli ktoś nie miał styczności lub urodził się po już tej fazie gier tego typu, kiedy to już wszystko zaczęło być super graficzne, no to teraz możesz spróbować sobie zobaczyć, jak to gry wyglądały kiedyś, co zagrywali się starzy gracze. No i teraz już kolejny poziom i to tak aż do ostatniego poziomu. Niezbyt skomplikowane labirynty. Ja sobie zapiszę, może będę to kontynuował. Różne poziomy trudności, warto najpierw sobie poeksplorować na tych łatwiejszych poziomach, żeby z mechaniką gry się zaprzyjaźnić, a potem próbować to trudniejsze. No i warto szukać tych sekretów. Dużo tego jest. No ja się z wami żegnam, dziękuję za dotrwanie do końca. Jeśli się podobało, zostawcie lajki i komentarze. Na weekend jak zwykle w niedzielę będzie streamek, a jeżeli chcecie pogadać, to zapraszam na Discorda. Linki w opisie kanału. Pozdrawiam.